Las był duży i gęsto porośnięty różnymi liściastymi drzewami. Działo się to jesienią. Ziemię pokrywały liście. Zrywał je z drzew deszcz albo wiatr. Słońce świeciło na nie poprzez gałęzie i pełzały po nich muchy i robaki, które jakoś przeżyły jesienne burze. Pod liśćmi znajdowały kryjówki świerszcze, polne myszy i wiele innych stworzeń szukających schronienia w ziemi. Ptaki, które nie odlatywały zimą do ciepłych krajów, siadywały na nagich gałęziach drzew, skakały, ćwierkały i szukały pożywienia, jakie las dawał w tej porze roku. W ostatnich tygodniach zginęło wiele owadów i robaków, ale nikt nie opłakiwał tej straty. Stworzenia boskie wiedzą, że śmierć jest tylko etapem życia. Na czubku drzewa, które straciło już wszystkie liście, zostały dwa samotne listki. Jeden nazywał się Ole, a drugi Trufa. Oba zwisały z jednej gałązki. Ponieważ rosły na samym czubku drzewa, miały dużo słońca. Same nie wiedziały, dlaczego przetrwały wszystkie deszcze, zimne noce, wiatry i nadal trzymały się gałązki. Któż może wiedzieć, dlaczego jeden liść opada, a inny pozostaje na drzewie? Ale Ole i Trufa wierzyli, że powodem jest ich wielka, wzajemna miłość.
Wiesz, Trufa, że miłość jest najważniejszą, najdelikatniejszą ze wszystkich danym nam mocy. Dopóki się kochamy, pozostajemy na drzewie i żaden wiatr i deszcz ani burza nas nie zniszczy.
A kiedy mnie pokochałeś?
To było wiosną, kiedy drzewo zaczynało się zielenieć. Wokół kiełkowały trawy, kwitły kwiaty i otwierałem pąki drzew. Wtedy zjawiłaś się obok mnie. Byłaś taka śliczna i delikatna. Przylatywały do ciebie motyle i bałem się, że odfruniesz z nim.
Ale po motylach na drzewie pojawiły się gąsienice. Zjadły wiele liści, pamiętasz? Jak błagaliśmy o wiatr i deszcz, żeby się ich pozbyć.
O tak, pamiętam, jak przyszła burza. Wiatr szarpał drzewem tak, że aż trzeszczało. Podtrzymywałaś mnie na duchu, a pioruny waliły, błyskawice rozjaśniały niebo, a wiatr szarpał nie tylko pojedyncze liście, ale całe gałęzie. Trzymaj się, Trufa.
Nadszedł mój czas, Ole, ale ty się trzymaj.
Wszystko zależy od ciebie, czy zostaniesz ze mną.
Jestem z tobą.
Nadeszło lato i gorące dni. Liście mdlały z upału. Ole i Trufa nadal trzymały się gałązki. Osłaniały się nawzajem przed palącymi promieniami słońca.
W dzień patrzę na ciebie i podziwiam twoją urodę, a w nocy czuję twój zapach.
Ole, twoje słowa są słodkie, ale to nieprawda. Wiesz dobrze, że nie jestem już piękna. Popatrz, jaka jestem pomarszczona i żółta. Wszystko, co mam, to moją miłość do ciebie.
Czy to nie wystarczy? Dopóki się kochamy, pozostajemy tu. Powiem ci coś. Nigdy nie kochałem cię tak bardzo jak teraz.
Dlaczego, Ole, jestem cała żółta?
A kto twierdzi, że zieleń jest ładna, a żółć nie? Wszystkie kolory są jednakowo piękne.
Przyszła jesień. Noce stawały się chłodne i wietrzne. Zdarzyło się w końcu to, czego Trufa obawiała się od miesięcy. Powiał wiatr i oderwał Olego z gałązki. Trufa zaczęła drżeć i łopotać, aż wydawało się, że ona też za chwilę spadnie. Wołała do niego w języku liści.
Ole, wracaj, Ole!
Ale nim zdążyła wykrzyknąć te słowa, Ole znikł jej z oczu. Zmieszał się z innymi liśćmi na ziemi i Trufa została sama na drzewie. W ciągu dnia była w stanie zapanować nad smutkiem, ale kiedy się ściemniło, zrobiło się zimno, wpadła w rozpacz.
To ty zabrałeś mi Olego. Tobie nie grozi żaden deszcz, wiatr ani grad. Jakie znaczenie ma dla ciebie to, co dzieje się z liściem? Pokrywasz się na kilka miesięcy liśćmi, a potem zrzucasz je. Karmisz nas swoimi sokami, dopóki masz ochotę, a potem pozwalasz nam umrzeć z pragnienia. Oddaj mi Olego, albo spraw, żeby znów nadeszło lato. Skoro zabrałeś mi Olego, zabierz i mnie.
Ale drzewo nie usłuchało. Po chwili Trufa zasnęła. Nie był to właściwie sen, tylko dziwne omdlenie.
Obudziła się i ze zdumieniem zobaczyła, że nie wisi już na drzewie. Wszystkie jej lęki i niepokoje znikły. Przebudzenie przyniosło świadomość, której nie miała nigdy przedtem. Wiedziała teraz, że nie jest jedynie liściem zależnym od kaprysu wiatru, lecz że stanowi część wszechświata. Nie była już mała, słaba i przemijająca. Należała do wieczności. Obok niej leżał Ole. Powitali się z miłością, jakiej przedtem sobie nie uświadamiali. Powiał wiaterek i uniósł Olego i Trufę w powietrze. Frunęli w zachwycie, jaki znają tylko ci, którzy uwolnili się i połączyli z wiecznością.